Witajcie roślinne świry! Zapraszam na podsumowanie importów z Ecuagenery z tego roku. Co prawda rok się jeszcze nie skończył, ale mamy listopad i dotarło do mnie, że chociaż chciałam na jesieni jeszcze coś z Ecuagenery zamówić, no to nie zamówię, bo to już zdecydowanie nie jest dobry czas na zamawianie roślin stamtąd. Już nawet nie sprawdzałam, jak często teraz wysyłają, ale nawet gdybym teraz zamówiła i wysłaliby za dwa tygodnie, to obawiam się, że mogłoby być już trochę za zimno. Jeśli nie oglądaliście moich poprzednich filmów o importach, to jest cała playlista i możecie sobie obejrzeć wszystkie filmy. Jest tam też przesadzanie importów, są tam też aktualizacje importów, tam chyba po miesiącu mniej więcej. Jest też film na temat zamawiania roślin z Ecuagenery, dokładnie tłumaczę, jak wygląda płatność, jak wygląda zamówienie, jak wygląda przesyłka, wszystko, ile co kosztuje. Pamiętajcie, że z Ecuagenery może zamówić każdy, nie musicie mieć żadnych pozwoleń. Ecuagenera się wycwaniła i po prostu przesyła do swojej placówki w Europie. Tam są nadawane paszporty roślin i oni potem rozsyłają to wszystko po Europie. Nie ma żadnego problemu. To tak jakby ktoś oglądał mnie pierwszy raz i zupełnie nie wiedział nic o Ecuagenerze, to tak szybciutko. Gdybym się obudziła tak z miesiąc temu, no to październik i początek listopada były dosyć ciepłe. Zamówienie by przyszło na pewno w bardzo dobrym zdrowiu, a pamiętajcie, że zamówienia wczesnowiosenne i jesienne zawsze są lepsze niż letnie, bo w lato po prostu bardzo dużo osób zamawia i te importy jesienne i wczesnowiosenne, mam takie wrażenie, zawsze są większe, nie ma problemu z reklamacjami, a ja sama wiem po sobie, że zamówienie czerwcowe to było najgorsze zamówienie z całego tego roku. Dobra, przechodzimy, oglądamy. Jest trochę dobrze, a trochę beznadziejnie i to niestety z mojego powodu. No dobra, może przy jednej roślinie to kwestia, że po prostu to jest kompletna tragedia, ale cała reszta to albo bardzo dobrze dzięki mnie, albo bardzo źle dzięki mnie. Zacznijmy od wielkiego smutku, po prostu aż mi głupio to pokazać. Ten smutny pieniek z dużą ilością korzeni to jest Nigrolaminu Gigi. Tak, yy, możemy tutaj zacząć już płakać. To znaczy nie, nie, nie jest tak źle, to żyje. Ona przeszła yy, import bez problemu, nie było żadnego szoku, nie odrzuciła żadnych liści, yy, zaczęła wypuszczać nowe liście, zakwitła, wszystko było w porządku. Czarna seria zaczęła się, gdy chciałam obciąć yy, kwiatostan, który usechł. I przez przypadek obcięłam nowy liść. Gdzieś tutaj na kanale to w ogóle pokazywałam ten piękny, olbrzymi liść. A ostatnio yy, Gigi została przeze mnie podlana dwa razy. Także stała po prostu, ja, ja nie wiem, nie, nie, nie wiem, co ja miałam w głowie, nie wiem, dlaczego nie pomyślałam, nie wiem, dlaczego nie sprawdziłam, po prostu nalałam i po kilku dniach y, liść zaczął żółknąć. I ja wtedy podniosłam doniczkę, a tam było pełno wody. Bardzo dużo korzeni musiałam usunąć, tutaj zaczęło gnić, aż do tego miejsca, tutaj już wychodził liść i aż do tego miejsca była woda. Wyobrażacie sobie, jak po prostu, ja nie wiem, no nie mam słów do siebie. Yy, no tak czy inaczej już nie, nie gnije, zrobiłam oprysk yy, i to będzie żyło, wsadzę to chyba po prostu do mchu yy, i niech sobie odżywa. Wielki smutek, bo ta roślina była przepiękna. Więc w sumie każdy może załatwić nawet najlepszą, najsilniejszą roślinę, nawet w hydroponice. No oczywiście ja wielokrotnie mówiłam, że w hydroponice też można zalać i przesuszyć, no i właśnie pierwszy raz mi się to zdarzyło. Są dwie rośliny, których tutaj nie mam, które ma Gosia, które kupiłam dla Gosi i to jest tak, S P Columbia, która to jest <laughs> Philodendron S P Columbia, po prostu to jest przepiękny, olbrzymi philodendron. Ja byłam w szoku, jak ten dziad przyszedł, był ogromny i wspaniały. W ogóle też nie chorował po imporcie i jest teraz u Gosi już tam, no nie wiem kiedy ja jej zawiozłam, jakoś pewnie w czerwcu. I jest bardzo zadowolona, pięknie jej rośnie. A druga roślina, którą też ma Gosia, to jest Varroquinum i niestety królowa Gosi rośnie beznadziejnie. Ja ją dla Gosi przeniosłam dla hydroponiki i jakby tak trochę ją ogarnęłam. Normalnie rosła u mnie, ale niestety w sumie nie wiemy dlaczego, bo Gosia ma witrynkę i powinno być wszystko ok, <laughs> a niestety królowa Gosi nie ma już żadnych liści. Ale mam nadzieję, że jeszcze się jakoś ogarnie. Może Gosia po prostu powinna do mnie przysłać y, tą, ten ogryzek królowej już teraz, y, żebym ją znowu trochę tam ogarnęła, podratowała. A teraz przechodzimy do roślin, które tutaj mam i które czują się dobrze lub źle i bez żadnej kolejności. <clears throat> Proszę. Tu akurat y, jestem z siebie i z tego importu bardzo zadowolona. Anthurium luxurians wypuścił u mnie tylko dwa liście. Najpierw wypuścił tego liścia, potem wypuścił tego liścia, ale już widzę, że idzie następny. Czyli na początku był taki bardzo wolny, ale teraz widzę, że już się przyzwyczaił i jest zadowolony. Nie jest to największy luxurians na świecie. Jak go kupiłam, to miał o mniej więcej na wielkość takie trzy liście. Teraz zostały dwa. Jeden poszedł spać, a te dwa wyrosły u mnie, tak jak już mówiłam. No i powiem wam, że Luxurians to jest jednak takie anturium, które robi wrażenie, szczególnie te już takie liście o tym powiedzmy prawdziwym kształcie, bo, te, bo ten kształt już jest taki luksuriansowy. Bardzo mi się podoba, cieszę się bardzo, że go mam. Luxuriansa polecam, Luxurians jest prosty, długo rósł u mnie po prostu na regale i bez żadnych problemów. Jak widzicie, bez żadnych zasuszeń ten, ten liść wyszedł na regale, ten liść też wyszedł, ten liść też wyszedł na regale, ale teraz Luxurians siedzi w foliaczku. Wiadomo, że te warunki, które ja mam w pokojach, czyli tylko czterdzieści procent wilgotności, no to nie jest <laughs> najlepsza wilgotność dla anturiów. I te, które mogę, no to trzymam w tych foliaczkach i witrynkach. Bardzo długo, cały zeszły rok w ogóle chciałam mieć Luxuriansa, ale były wtedy strasznie drogie. Jak go kupowałam, no to też był drogi, ale już yy, na tyle staniał, że mogłam go sobie kupić. Kolejna roślina, Argyrostachium velveti. Yy, no jak widzicie, są tylko dwa smętne liście. Chyba był jeszcze trzeci, ale umarł. W międzyczasie to Argyrostachium starało się wypuścić kolejne dwa liście. Yy, jeden liść zaraz po imporcie tak, no po prostu umarł. Nie, nie, op-, obsech w pochewce powiedzmy. A drugi, który już wyszedł i miał być ładny, to ja złamałam, po prostu go złamałam. No i teraz wychodzi trzeci, czyli u mnie nie jest to zbyt szybka roślina. Wiem, że u niektórych rośnie dobrze, a niestety z jednej strony moja cierpliwość do tej rośliny już się kończy, ale z drugiej strony strasznie mi się podoba. Ma piękne takie mm, sztywne, skórzaste liście bardziej niż welwetowe. No i kształt mi się podoba. Yy, I to, że jest takie ciemne, no więc mam nadzieję, że się ogarnie, bo jeżeli w najbliższym czasie, no powiedzmy kilku miesięcy się nie ogarnie, to się go pozbędę. U mnie to jest krótka piłka, albo żyjesz, jesteś ładna, albo do widzenia. A tutaj mamy prawdziwą piękność Varroquinum Esmeralda. No może ten liść nie wygląda tak dobrze, yy, bo źle przeżył mój oprysk, tak jak jeszcze jedna inna roślina, którą wam pokażę, i tamta to w ogóle tragicznie przeżyła oprysk i mam ciągle wyrzuty sumienia, że to zrobiłam. Jak widzicie, takie plamy i nawet widać chyba trochę, że widać oprysk, ale yy, po pierwsze jest kwiatostan, możliwe, że zapylony, nie wiem, bo był zapylany yy, szesnastego października, więc jeszcze <laughs> zdecydowanie nie wiadomo, czy jest zapylony. Idzie nowy liść. Jak widzicie, ten liść, ten liść wyszedł u mnie i jest naprawdę bardzo duży. No, nie wygląda najpiękniej, ale myślę, że ten to już będzie bardzo dobrze wyglądać. I to właściwie tyle o Esmeraldzie. Varroquinum Esmeralda to jest łatwiejsza wersja e, zwykłego Varroquinum. E, nie super prosta, ale łatwiejsza. Tak, zdecydowanie łatwiejsza i moim zdaniem też piękna.
Warocquinum zwykła uważam, że jest ładniejsze, bo to po prostu jedno chyba z najpiękniejszych anturiów, jakie istnieje, ale to też jest ładne, długie, ciemne. No i ja kupiłam wersję taką dosyć dużą. O, ten, ten, ten liść przyszedł. To jest jeszcze stary liść importowy. Jak widzicie, jest duży, a ten, który wyrósł u mnie, to już jest większy. No i fajnie, że kwitnie. Mam nadzieję, że się zapyliło. O! To jest kolejna wspaniała roślina, Anthurium Bese. Anthurium Bese, które wygląda ogólnie zwykle inaczej, to znaczy ma bardziej taki okrągły kształt, a mi się trafiła jakaś chyba taka hybryda, chociaż to, to nie jest naprawdę Anthurium Bese, tylko Anthurium Bese A F F. Jeśli sobie wygooglujecie Anthurium Bese, to ono wygląda zupełnie inaczej niż to Bese A F F. Oprócz tego, że to Anthurium w ogóle nie wygląda jak Anthurium Bese A F F, ani zwykłe Bese, bo ma mocne unerwienie i nie jest takie dosyć okrągłe, to takie zwykłe Bese właśnie ma mniejsze unerwienie, no w ogóle jest moim zdaniem brzydszą rośliną, no tak patrząc, że to, to robi duże wrażenie, przynajmniej na mnie. No i fajnie, bo mi się podobają takie dłuższe liście, ciekawy kształt. Jak widzicie, troszkę jest zmasakrowane, to oczywiście jest moja wina. Ten liść wychodził spod regału i się po prostu tak no zniszczył. Ta roślina zdecydowanie lubi podwyższoną wilgotność i lepiej jej jest w foliaczku w witrynce i cieszy mnie, bo wychodzi kolejny liść. U mnie wypuścił trzy liście już, ale jeden tak, złamałam. Jeśli chodzi o uszkodzenia nowych liści, to rośliny mogą się mnie bać, bo nigdy nie wiadomo, co złamie albo co niechcący obetnę. Skoro pokazywałam y, piękne Anthurium Bese A F F, to pokażę Wam coś, co miałam nadzieję, że będzie niesamowicie piękne, a jest koszmarne. W sumie to jest najgorsza roślina y, ze wszystkich tych importów i to nie jest moja wina, to jest jego wina. Y, uwaga! Mhm, widzicie to? Widzicie ten piękny liść? To jest Anthurium luteri. Co prawda idzie tutaj stożek wzrostu. On jest obcięty, bo szczyt ukorzeniam dla Eweliny. <laughs> Nie będę wam pokazywać tego szczytu, bo wygląda równie żałośnie. Nie wiem, nie wiem, po prostu nie wiem, co mam zrobić z tą rośliną. No, o, a tutaj oprócz tego, że idzie drugi szczyt, to idzie też liść. No to, to, to miłe, to miła zmiana z jego strony. No i w sumie nie wiem, co mam wam powiedzieć. No to była bardzo droga roślina, miałam wielkie nadzieje. Myślałam, że w ogóle przyjdzie większa sadzonka, bo na zdjęciach wyglądała na większą. Jak widzicie, to możecie zobaczyć, no możecie, możecie sobie wyobrazić. Było po prostu kilka takich liści, tylko trochę dłuższych.
A, byłam bardzo rozczarowana i gdybym wiedziała, nawet nie chodzi o to, jak przeżył import, ale gdybym wiedziała, jak wyglądają te liście, jaka sadzonka jest mała, jakie te liście są takie, no kurczę, to jest jak trawa, to na pewno bym nie chciała tej rośliny i na pewno bym jej nie kupiła. Jeżeli miałabym zrezygnować z jednej rośliny, z tych tutaj wszystkich, to na pewno zrezygnowałabym z luterii, niestety. No ale może, ale, ale może jeszcze się ogarnie, no. Mm, tutaj to nawet by nie było co sprzedawać, bo to, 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 to jest kupa po prostu. O, to jest fantastyczna roślina, e, absolutnie polecam. Anthurium e, varroquinum e, waterburanium. Idzie nowy liść, kolejny. E, te wszystkie liście wyrosły u mnie. Ten to jeszcze trochę chorował, bo wyszedł dość szybko, a te dwa, no to już... Ten to wyszedł całkiem niedawno, rósł sobie niedawno i jest piękny. Jest to roślina jeszcze dość młoda, jeszcze nie pokazuje wszystkich swoich możliwości, jeżeli chodzi o piękno, ale myślę, że jak dojdzie do dorosłości i pokaże wszystkie swoje możliwości urodowe, no to będzie robić wrażenie. Ale na mnie już teraz robi wrażenie. To, to jest kształt liścia, kolor. Jestem ciekawa, czy jak dorośnie, to unerwienie będzie jaśniejsze, czy jak u Waterburanium, które ma takie średnie, powiedzmy, unerwienie. Trochę mocniejsze niż jest tutaj. Kolejny, co myślałam, że go wyrzucę przez okno, jak tego luterii. Z tego samego importu, z beznadziejnego importu czerwcowego, oprócz luterii, przyszło też to, czyli Anthurium peltigerum. Ten liść, ten liść malutki, mniejszy niż ten e, ostatni, ten liść wyrósł u mnie. Ogólnie możecie powiedzieć, że ta roślina jest strasznie mała. I tak jest strasznie mała, a najgorsze jest to, że kupowałam wersję większą na spółkę z Eweliną. No i stwierdziliśmy, że one są całkiem duże, więc potniemy i będzie ekstra. Ale niestety e, przyszła wersja ta mniejsza. Zaczęłam pisać do Ecuagenery, że to jest chyba wersja mniejsza i oni nie potrafili sami ze sobą w głowie dojść, czy to jest wersja mniejsza, czy większa. Najpierw pisali, że tak, potem, że nie, że jednak e, ilość centymetrów się zgadza. Ja im pokazuję, że co wy w ogóle do mnie piszecie. Ja widzę, że moi znajomi też zamówili tą wersję większą i wcale tak nie wygląda. No i tam w końcu doszło do tego, że jakiś tam był niewielki zwrot e, kilkudziesięciu dolarów. Ale może dobrze się stało. Jeżeli kupiliście w tej czerwcowej dostawie Peltigerum i wam żyje, to dajcie znać, bo większość moich znajomych po prostu te Peltigerum potraciła, yy, a te duże to w ogóle w, u, u wielu osób przyszły już zgniłe. A to Peltigerum straciło wszystkie korzenie, ale jakoś dałam radę je odratować i najpierw wypuściło fajny system korzeniowy, potem wypuściło ten pierwszy liść, który już mi się bardzo podobał. Już teraz z powrotem lubię tę roślinę, bo był taki moment, że nie mogłam na nią patrzeć po prostu.
Byłam taka zła, no bo wiecie, no, kupę kasy i nie chcę rosnąć. I słuchajcie, wychodzi nowy liść. Cieszę się. Nie jest to jeszcze roślina gotowa do cięcia, nawet nie ma gdzie uciąć, ale przynajmniej rośnie, więc jakby jest wizja, że kiedyś to Peltigerum będzie pocięte i trafi do Eweliny. Zostały cztery rośliny. Dobra, to pokażę Wam roślinę, którą już spisałam trochę na straty, ale takie jakby, że mi się nie podobała. Ale dobra, zresztą sami zobaczcie. To jest Anthurium marmoratum dwa. Yy, no, tu wygląda beznadziejnie, ale tu idzie nowy liść i ja ją w ogóle pocięłam i dół też już rośnie. Ogólnie byłam bardzo rozczarowana tą rośliną, bo miałam nadzieję, że każdy nowy liść będzie dużo większy i jakby taki dłuższy, może troszeczkę w stylu Metallicum. To, co sprzedaje Ecuagenera jako Metallicum, to nie jest Metallicum, tylko jakiś miks tego Marmoratum dwa z czymś tam jeszcze. No idzie ten nowy liść, zobaczymy, co będzie dalej. Wsadziłam go do foliaczka i zdecydowanie w foliaczku jest bardziej zadowolony niż na półce. No te, <laughs> te, jakbyście zobaczyli te liście, no to byście powiedzieli, to byście powiedzieli, że katastrofa i nie ma mowy, nie kupię czegoś takiego. Ja oglądałam zdjęcia w internecie ludzi, którzy kupili to Marmoratum dwa w Ecuagenerze i naprawdę pięknie im to rosło, więc mam nadzieję, że jednak, że jednak będzie dobrze, a jak będzie źle, jak będzie ciągle nie tak, jakbym chciała, to po prostu pójdzie dalej. Teraz pokażę Wam największy smutek, jedną z piękniejszych roślin, jakie mam i którą zniszczyłam. Widzicie to? To wszystko zrobiłam ja. Również i chyba to widać, że ten liść jest po oprysku. To, i to jest w ogóle najnowszy liść i był przepiękny. Ogólnie na Instagramie pokazywałam, jak rósł i po prostu tak się cieszyłam. Tutaj też trochę się tego wydarzyło. Takie suche, paskudne, no masakra. A, nie, powie- nie, nie powiedziałam, co to jest. To jest regale A F F. Przepiękna roślina, chociaż teraz nie wygląda. No po prostu e, to, to w ogóle idiotyzm. No głupia byłam. Zrobiłam oprysk i postawiłam na południowe okno. To znaczy oprysk zrobiłam w nocy, ale jakoś nie dotarło do moich zwojów mózgowych, że rano wyjdzie tutaj słońce. I powiem wam, że od razu widziałam, jak przyszłam tutaj do pokoju, to od razu widziałam uszkodzenia na liściach. No. A tutaj to jeszcze w ogóle wygląda na bokach jak jakiś grzyb.
Nie wiem, czy to jest grzyb. Już nawet nie chcę o tym myśleć. E, rośnie w, rośnie w mchu. Co ciekawe, to jest tak wspaniała roślina, że chociaż ją tak zmasakrowałam, na razie nie obcięłam tego liścia, no bo niech tam sobie robi fotosyntezę, to już idzie nowy liść, więc po prostu bardzo Cię przepraszam, regale A F F, jesteś po prostu cudowną rośliną. No, smutno mi. Tu muszę przyznać, że jest mi smutno, wygląda tragicznie, popaliłam ją. Ja nie wiem, naprawdę jakoś dziwnie i, i, i w ogóle dziwnie, dziwnie wyglądają te miejsca. Jakieś takie właśnie jakby takie grzybiczne. Może jak się uszkodziło, to jeszcze wszedł jakiś grzyb. Nie, nie ma się co zastanawiać. Może, może zrobię oprysk na, na grzyba na wszelki wypadek. Zostały dwie rośliny w średnio dobrym stanie. Po pierwsze Cirinoi Velvet. Bardzo ładne anturium. Velvet to raczej nie jest. Ja bym powiedziała, że to są te takie grube liście w stylu skórzastym. Ładna roślina, lubię, ja po prostu lubię ten, ten kształt liści. Długo chorowała po imporcie, ale zobaczcie, idzie tutaj następny liść. Teraz już zdecydowanie wyszła na prostą. To jest właśnie ten import czerwcowy, ten beznadziejny import. I to była najlepsza roślina z tego importu. I wyszły u mnie te dwa liście, no i wychodzi ten trzeci. Ten myślę, że będzie naprawdę bardzo fajny. Widzę, e, widzę po łodydze, bo jest dosyć gruba i już liść zaczyna się rozwijać. No więc będę obserwować. Nie mogę się doczekać. Ja po prostu uwielbiam, jak rosną nowe liście. I na koniec e, roślina, która mi się bardzo podoba i którą, no zobaczcie, to jest nowy liść. To jest Anthurium draconopterum, niesamowity kształt i jak widzicie jest przypalony. Ja wiedziałam, że wychodzi nowy liść. On stał pod ledami na regale, no i po prostu nie zauważyłam, że już doszedł do tych ledów, bo bym go wyciągnęła. No i sobie przez jeden wieczór postał i się przypalił, jak jeszcze ten liść był malutki. Teraz jeszcze rośnie. I powiem wam, że chociaż ja z takich dziwnych kształtów za bardzo nie lubię, to to Draconopterum mi się bardzo podoba. On wcześniej wypuścił mi tylko jednego liścia, o właśnie tego, bo tutaj jak wychodził liść, to mu urwałam kawałek i to drugie ucho nie odrosło, jak widzicie. <laughs> A tutaj no się przypalił, ale e, ruszył z tym drugim liściem dopiero jak go wsadziłam w mieszankę mchu e, i seramisu i pumeksu. I tu jest akurat bardzo dużo mchu, więcej mchu niż tego seramisu. I w ogóle doniczka jest bardzo lekka i muszę tą roślinę podlać. To by było na tyle, to są moje wszystkie rośliny importowe z tego roku. Moim zdaniem nie jest źle, żadnej rośliny nie straciłam. Te, które nie wyglądają najlepiej, no to prawdopodobnie w końcu będą wyglądać bardzo dobrze. Może oprócz tego luterii, chociaż mam nadzieję, że też będzie wyglądać dobrze.
No, idą te dwa nowe liście, więc może nie będzie tak źle. Robię wszystko, żeby były zadowolone. Jeśli chodzi o ulubieńców, to na pewno to jest to Anthurium B C A F F. To była loteria, że po prostu przyszedł taki ten długaśny, podłużny, nie ten taki zwykły, okrągły. Chociaż ja tak naprawdę chciałam tego okrąglaka i jak przyszedł ten, no to wtedy miał o takie liście. Ja to zobaczyłam i takie mmm, to nie jest takie bez, jakbym chciała. A potem zobaczyłam, że te naprawdę bardzo rzadko występują. No a to unerwienie jest przepiękne. Oczywiście absolutnie Luxurians jest ulubieńcem. Robi na mnie bardzo duże wrażenie. Za każdym razem jak na niego patrzę, to po prostu ym, no, cud natury, cud natury. Ten liść jest cudem natury, jest przepiękny. Yy, on jest piękny też z drugiej strony. Rzadko się tam zagląda, ale <laughs> zobaczcie, no, no też jest piękny. No i chociaż teraz nie wygląda, to Regale A F F absolutnie też jest moim ulubieńcem. Jak widzicie, moje rośliny nie zawsze wyglądają przepięknie, no ale dzielę się także takimi sytuacjami z wami, no bo takie sytuacje dzieją się, może nie każdemu, wiem, na pewno są ludzie ostrożni, którzy nigdy nie doprowadzili do czegoś takiego. Ja aż taka ostrożna nie jestem. Oczywiście jest mi przykro i wolałabym być ostrożniejsza, no ale stało się. Na szczęście, jeżeli chodzi o to Regale A F F, to w korzeniach jest wszystko dobrze, idzie nowy liść, więc no odrośnie jak włosy. Dzięki, że byliście dzisiaj ze mną i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!